Witam Was bardzo serdecznie. Kocurek przyszedł. Dzisiaj widzicie, śnieg się topi. No i chciałbym Wam to pokazać. Gdyż nie wiadomo, czy jeszcze tej zimy będzie, a w ogóle kiedyś. Kiedyś raczej będzie, ale... Co tam kurki? Wody wam też jeszcze dzisiaj trzeba przynieść. Mają pokrojone różne, co oni tutaj mają? Ogórka, rzepę taką, no rzepę, rzodkiew, cukinię, no trochę kapusty. Niech skubią. Dobra. Jajka dzisiaj nie ma, wczoraj było. No ładnie. Ale jeszcze jest, a nie, nie. <clears throat> Kocur, chodź. Chodź. No. No także. <clears throat> Przepraszam. Zostawiam im światełko, a tylko wezmę to i jeszcze im przyniosę teraz wody. Dobra. Także dzisiaj jest no luźny dzień, nic nie będę robił, dlatego że nie mam co. Sprzątał jeszcze dzisiaj nie będę. Poczekam. Trochę jakby zmroziło, to teraz w sumie by było dobrze. Chociaż nie ma potrzeby jeszcze sprzątać, bo to jeszcze do piątku. Dzisiaj jest środa. Także są jeszcze 2 dni. Ale patrzcie, ta górka znika już. No, ja idę po wodę, a fajnie jakby zmroziło, to wtedy będzie łatwiej sprzątnąć w piątek. No aczkolwiek też fajnie jakby już wiosna była. Tylko że ja nie lubię takiej pogody jak teraz jest. Miękko. Znika śnieg. Błoto później będzie i jeszcze może deszcze. Tu jeszcze zobaczyłem, że się kocur bawi, kurde, myszą. Co ty robisz? No niezły. Nie będę pokazywał lepiej. Co za... Dobra, chować, muszę ją wywalić. No i korzystając z okazji, chciałbym dzisiaj powiedzieć wam co nieco o lęgach naturalnych. Tutaj jajko jest rozbite w środku tej wody. A w sumie to można im wylać. Jak to już rozmarzło, było przymarznięte. No. Także jeśli chodzi o te kurki, no bo to są jedyne, które by się nadawały na wiosnę. No to z Silek to tak jak widać, dwie kurki. Chciałbym, żeby sobie usiadły tak w kwietniu najlepiej, z tym kogutkiem czarnym. A jeśli chodzi o kochinki, to mam nadzieję, że uda mi się je fajnie oddzielić gdzieś. I będą też miały swoje lęgi, chociaż ze 2 razy w roku może się uda takie lęgi przeprowadzić, na przykład późnym latem jeszcze. A jeśli chodzi o To miejsce, czyli kurniczek dla nowego nabytku, to tak wygląda. Tam jest jeszcze miejsce puste. Tylko sobie odmierzałem, żeby się zmieściło to gniazdko. Aczkolwiek używam go do przenoszenia pisklaków ze schowalnika przy sprzątaniu, także no, siedzi tam. No i co? Może dzisiaj się uda nadać tego ptaka, to zwierzę. Dobra, wchodzimy. Bo po pierwszej próbie się nie udało. Przyczyn wam dokładniejsze podam po prostu. Oj, światło gaszę, one jedzą. Tutaj stałem, żeby nie rozsypały. Dokładniejsze przyczyny wam podam troszeczkę później. Gdyż, no nie chcę jeszcze mówić o tym, bo to bym chciał, przy okazji bym chciał od razu poruszyć cały temat. Jak to wyglądało, a no nie chcę jeszcze przy tym mówić, będzie już wiadomo jaki nabytek. Jeśli ten się nie uda, ta wysyłka, no to już upatrzyłem dwie przedstawicielki płci żeńskiej. Czy to są kury, czy to są jakieś ptaki, czy inne zwierzęta. No to takie dwie przedstawicielki płci żeńskiej mam upatrzone już w okolicy. A jeśli chodzi o samców, no to nie szukałem jeszcze. Bo osoba odpisała, że jednak będzie próbowała dzisiaj nadać. Także no, zobaczymy. Dzięki za obejrzenie. I być może widzimy się już z informacją o nowym nabytku.